Zwycięstwa i medale Justyny Kowalczyk poprzedzane są trwającymi wiele miesięcy codziennymi przygotowaniami. Oto jeden taki zwykły dzień.
Życie sportowca, wyczynowca, który ponad 300 dni w roku jest poza krajem i trenuje i nic więcej nie robi, tylko trenuje, to jest wielkie wyrzeczenie. Przez tyle lat, tyle fajnych rzeczy poświęciłam. I kiedy człowiek sobie tak usiądzie i pomyśli, jak wielkie wyrzeczenie człowiek ma w sobie, że chce być lepszy, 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 bo tyle się poświęciło, że po prostu no, nie może nie wyjść. No. <laughs>
Dzień treningowy Justyna rozpoczyna od rozruchu porannego, który trwa dość długo, do półtorej godzin. Pierwsze 30 minut to faktycznie taki rozruch, przebudzenie się. Po pół godzinie rozruchu i przebudzenia się zaczyna ćwiczenia, które przeważnie techniczne, które nam bardzo, bardzo potrzebne i których nigdy nie za dużo.
W czasie treningów skupiam się na tym, co robię.
Na lodowcu wykonujemy treningi w granicach 2,5 do 3 godzin. Przeważnie małej intensywności, to spokojne bieganie na nartach. Pracujemy dużo nad techniką, dobieramy odpowiednie narty na odpowiednie warunki, spróbujemy smary, można powiedzieć takie testowanie sprzętu.
W odpowiednim wyborze i przygotowaniu nart pomaga serwismen.
W czasie treningów skupiam się na tym, co robię. Miałam bardzo dużo zaległości technicznych i taktycznych i dlatego bez przerwy staram się je poprawiać.
Mimo że Justyna jest mistrzynią świata, zawsze robię akcent na to, co jej się nie udaje, czego nie może zrobić dobrze. Nad tym koncentruję się. Podpatruję rywalki, widzi w trakcie biegu, co robią rywalki, a co jej nie wychodzi. Później w ćwiczeniach, w treningach cały czas to stosuję i doskonale dochodzi do perfekcji.
Kolejna zmiana i próba nart.
Bolą nogi, bolą plecy. Nie bolałoby, jeśli by leżała na kanapie. A przy takiej pracy wszystko będzie boleć. Także to, że skarży się, ale robi to robi i konsekwentnie wie, że bez tego wyniku nie będzie.
Ten wygrywa, kto ten ból potrafi lepiej znieść. Ten wygrywa, który jest na niego bardziej odporny, który bardziej wytrenował swój organizm i którego głowa potrafi oszukać ciało.